Praktykę uważności można ograniczyć do kilku prostych ćwiczeń. Jednak ważne jest, aby podobnie jak trening fizyczny, praktykować mindfulness regularnie. Najlepiej by było robić to codziennie. Na początku ćwiczenia muszą być zaplanowane i mogą wymagać na przykład ustawienia przypomnienia w telefonie. Z czasem jednak uważność stanie się sposobem Twojego działania, stylem Twojego życia i nie będzie wymagała zaplanowanych ćwiczeń, będzie bowiem codzienną praktyką. Ostatnie badania wykazały, że codzienna praktyka mindfulness obniża wydzielanie hormonu stresu, kortyzolu i ogranicza odczucie zmęczenia. Dlatego dzięki tym kilku ćwiczeniom możesz podnieść jakość swojego życia i poziom satysfakcji. Nic się jednak samo nie zadzieje, dlatego zaczynajmy. Do omówionych ćwiczeń nie potrzebujesz żadnego specjalistycznego sprzętu i możesz je wykonywać w drodze do pracy lub nawet nie odchodząc od biurka. Oto kilka szybkich pomysłów na mindfulness, które możesz włączyć do codziennych obowiązków. Trzyminutowa medytacja. Zamknij oczy, weź głęboki wdech, a następnie powoli wypuszczaj powietrze. Skoncentruj się na ruchu przepony i klatki piersiowej. Pozwól myślom przelatywać przez twoją głowę, ale nie poddawaj się i nie podążaj za żadną z nich. Jeśli w głowie masz gonitwę myśli, przyjmij je do wiadomości, ale nie koncentruj się na nich, pozwól im odejść, powracając co chwilę do skupienia na oddechu. Najlepiej wykonywać to ćwiczenie w ciszy i w miejscu, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał. Poświęć na to ćwiczenie od jednej do trzech minut. Uważne słuchanie. Często podczas rozmów uciekamy myślami. Zamiast słuchać, co do nas mówi nasz rozmówca, myślimy nad odpowiedzią. Czasami nawet przerywamy wypowiedź drugiej osobie, bo nie możemy się doczekać, aż dostaniemy głos. Zamiast tego spróbuj wprowadzić prawdziwą jakość do wybranej rozmowy w ciągu dnia i zaobserwuj zmiany. Na początek oczyść umysł i naprawdę wsłuchaj się w to, co ma do powiedzenia twój rozmówca. Postaraj się nie myśleć o tym, co zaraz powiesz, o innych zadaniach do zrobienia, o planach na wieczór czy o wcześniejszych rozmowach, skup się na danym momencie. Skup uwagę na rozmówcy. Zarówno wzrok, słuch, jak i całe twoje ciało niech będą nastawione na tę właśnie rozmowę.
Taka postawa pomoże Ci nie tylko przyswoić więcej informacji, ale sprawi jednocześnie, że ludzie zaczną się dobrze czuć w trakcie rozmowy z Tobą. Będą czuli się szanowani i docenieni, co pozytywnie wpłynie na Twoje relacje w miejscu pracy. A gdy przyjdzie czas na Twoją odpowiedź, zrób chwilę pauzy, weź wdech i zacznij mówić spokojnym głosem. Taka wypowiedź będzie odbierana jako bardziej przemyślana i mądrzejsza. Zabawa w obserwację. Wybierz dowolny przedmiot, ołówek, myszkę od komputera czy kwiatek stojący blisko ciebie. Przyjmij wygodną pozycję i naprawdę skup się na tym przedmiocie przez jedną minutę. Udawaj, że widzisz go po raz pierwszy. Dostrzeż jego kształt, fakturę i budowę. Pomoże ci to oczyścić umysł i odzyskać kontakt z wszystkimi, co cię otacza. Zauważaj wszystko, co dotyczy tego przedmiotu, ale nie fantazjuj na jego temat. Pozostań myślami w tym miejscu i w tym momencie, w którym jesteś. Poświęć na to ćwiczenie od jednej do trzech minut. Zrób szybki skan ciała. Omawialiśmy to ćwiczenie w jednym z wcześniejszych filmów. Teraz wykonaj je trochę inaczej. W pewnym momencie pracy po prostu się zatrzymaj, zastygnij, przestań się ruszać. Nie zmieniaj pozycji. Przeskanuj swoje ciało od palci i stóp, aż po czubek głowy. Wyczuj każde napięcie mięśnia, niewygodę, ucisk, który odczuwasz. Poczuj swoje otoczenie. Wyczuj temperaturę, hałas, światło. Po zakończeniu ćwiczenia postaraj się wprowadzić zmiany w swojej postawie, ciele, otoczeniu, które wyeliminują napięcia i niewygodę. Poprawisz w ten sposób ergonomię swojej pracy i zmniejszysz zmniejszenie na koniec dnia. Warto też się porządnie przeciągnąć i rozluźnić mięśnie oraz wziąć kilka głębokich wdechów. Poświęć na to ćwiczenie od jednej do trzech minut. Przerwa na łonie natury. Dla większości z nas będzie wymagało to odejścia od miejsca pracy. Dla niektórych osób może też się okazać niemożliwe. Dlatego przedstawię to ćwiczenie w dwóch wariantach.
Jeżeli masz taką możliwość, to wyjdź na pięciominutową przerwę na dwór, ale nie po to, by zapalić papierosa. Możesz też stanąć przy oknie. Zamknij oczy i zrelaksuj się. Możesz też spacerować lub oprzeć się o drzewo, aby złapać trochę kontaktu z naturą. Jeżeli nie możesz opuścić biura, to udaj się na szybki spacer po korytarzu. Zostaw telefon przy biurku i przejdź się szybkim krokiem po firmie, w której pracujesz. W skrajnej sytuacji, jeżeli nie możesz opuścić pomieszczenia, w którym się znajdujesz, wykonaj trzecią wersję ćwiczenia. Wstań od biurka, zrób kilka przysiadów. Zrób kilka skłonów. Przeciągnij się w każdym kierunku. To świetne ćwiczenie zarówno dla umysłu, jak i dla ciała, gdyż pozwala również na odrobinę ruchu i dotlenienie organizmu. Poświęć na to ćwiczenie od pięciu do piętnastu minut. Na koniec zapamiętaj, że najlepsze ćwiczenia to te, które wykonujesz regularnie. Wybierz teraz jedno z omówionych ćwiczeń i wykonaj je niezwłocznie. Powodzenia!